Piąte spotkanie i pierwsza porażka w tym okresie przygotowawczym. Jakie wnioski można wyciągnąć po dzisiejszym spotkaniu?
E, Myślę, że musimy obejrzeć ten mecz jeszcze raz. E, Każdy musi zobaczyć swoje błędy e, i je poprawić. Szkoda straconych bramek. E, Pierwsza tam wydaje mi się, że był spalony, natomiast już kolejne to jest, to jest, to jest nasza, nasza wina. No szkoda, że nie zachowaliśmy czystego konta, bo do, do przodu strzeliliśmy, ale no każdy po prostu musi wyciągnąć wnioski i, i będzie dobrze i liczę po prostu, że w następnym spotkaniu wygramy.
Padło dzisiaj aż siedem bramek i tak w tym wiele bardzo efektywnych, w tym twoja. Pewnie taki mały uśmiech po tym ładnym strzale u ciebie to wywołało.
E, Tak, na pewno się cieszę, że strzeliłem tą bramkę. Fajnie, że się udało. Natomiast no, szkoda tej porażki, bo to w końcowym rezultacie się najbardziej liczy i, i po prostu wiem, że jest też dużo do poprawy i, i po prostu pracujemy dalej i będzie, będzie lepiej, na pewno w lidze będzie lepiej.
Rozpoczęliśmy już drugi miesiąc przygotowań. Jak czujesz się ogólnie po tym e, przepracowanym miesiącu?
E, na pewno czuć w nogach, natomiast e, na meczu wychodzimy w pełni skoncentrowani i w pełni wypoczęci, ponieważ czwartek, piątek są dniami, kiedy troszeczkę schodzimy z obciążeń. No, jest dobrze, jest dobrze i teraz czekam na kolejny mecz we wtorek e, z Arką Gdynia i w poniedziałek dwa treningi, pracujemy i będzie, będzie dobrze.